Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam podstawowe smoki na mapie Mirage i podstawowe molo, jedno lub dwa. Ehm, więc zapraszam do oglądania i na początku idziemy sobie na bombsite A. Ktoś wam mówi, rzućcie na C T. Podchodzicie do tej kratki tutaj, celujecie w to, leci smoke. I smoke trafiony idealnie na C T. Wychodzicie tutaj. E, tutaj macie całe zasmokowane. Wystarczy, że C T stanie tutaj, ale powinniście go zabić. Mm, Przynajmniej jak macie ogarnięty team. Dobra, ktoś wam mówi, rzućcie na schody, więc wchodzicie na to. Pyk. Celujecie gdzieś tu w środek. I tutaj, tu o. Tu gdzie ta deska. Pomiędzy tą, pomiędzy tym a tym. I patrzcie, smoke odbija się od tych skrzynek i trafia na schody. Gościu, który jest na schodach, nie ma nic do zrobienia. Nic, dosłownie nic. Może tylko stąd wychylać, ale stąd to powinniście go bardzo szybko zabić, bo jest cały odkryty. I teraz, y, jak już mamy smoka na C T, jak już mamy smoka na schody, no to możemy rzucić jeszcze smoka pomiędzy side'a, więc podchodzicie do tej trzeciej deski. Czekajcie, bo nie umiem trafić. Do trzeciej deski i tutaj macie taki cypelek. Troszeczkę wyżej. Rzucacie. Bez jump throwa i to wam się odbija od side'a. I w tym przypadku cetek wychodzący na przykład przez tego smoka, który właśnie zniknął, e, nie widzi praktycznie nic. Tam macie zasmokowane, tu macie zasmokowane, tu macie zasmokowane. Więc to było takie szybkie wbicie A. E, teraz wam pokażę na zajęcie na mida. Rzucacie tutaj i leci idealnie na shorta. Pyk. I teraz wam pokażę mm, jeszcze z mida do okna, bo zauważyłem, że dużo graczy popełnia ten błąd, że no jak to powiedzieć, po prostu nie trafia tymi smokami i nade'ami. A najgorsze to jak trafi, nie trafi mołotowem, a wy jesteście w underze i dogadaliście się, że idziecie przez under. No, to jest smoke na e, shorta i mówicie, ja wam rzucę na zajęcie. Wychodzi gościu za wupą, wychyla i strzela. Dobra, a jeżeli chcecie na przykład spalić albo zasmokować, tam to normalnie możecie sobie tak orzucić. Macie to zasmokowane. Oczywiście nie da się perfekto, raczej da się perfekto, ale ja y, nie używam takiego, takiego czegoś. Ja używam tego. Nie? Tak celujecie nad ten krzak. Ja gdzieś tutaj celujecie, w ten punkt. Nad ten krzak.
I leci molo. A najgorzej jest, jak wam znajomy rzuci tam, a wy stoicie w underze i nie macie nic do zrobienia. Dobra. Ze smokiem jest dosłownie tak samo. Tylko starajcie się go rzucić na środek, bo jeżeli go właśnie tak orzucicie, to cetek za wupą albo z inną bronią wychyli i was może zabić. Dobra, więc przejdźmy na side A, raczej side B. I na okno. Stajecie tutaj, celujecie w ten róg wieży i z jump throwem. Smoke przelatuje nad całą wieżą, trafia na okno. Gościu, który stoi w środku, nic nie widzi. I jak już wbijacie na tego side'a, to błagam was, jak rzucacie takiego molo, to nie zdziwcie się, że typo, który stoi tu, to i tak was zabije. Jak rzucacie molo, to żebyście, żeby się chociaż odbiło od kawałka tej ściany, bo jeżeli nie traficie w tą ścianę, no to wleci wam tam pod auto i po, po, po akcji. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz i do zobaczenia.